Nokian W R A cztery to zimowa opona klasy premium zaprojektowana z myślą o sportowych samochodach, aby w pełni oddać ich osiągi w trudnych warunkach pogodowych. Precyzyjnie dobrany kształt bloków i lameli bieżnika zapewnia perfekcyjną przyczepność na ośnieżonych nawierzchniach i optymalną precyzję prowadzenia. Trójstrefowy bieżnik wyposażony we wzmocnione, podłużne żebro o postrzępionych lamelach pozwala zachować jeszcze większą kontrolę nad pojazdem w niesprzyjających warunkach. Polerowane rowki centralne i boczne jeszcze skuteczniej odprowadzają wodę, zapobiegając poślizgom hydrodynamicznym. Mieszanka gumowa wzbogacona krzemionką, olejem rzepakowym i naturalnym kauczukiem cechuje się niskimi oporami toczenia, co pozwala zmniejszyć zużycie paliwa i emisję dwutlenku węgla do atmosfery. Technologia cichej ściany bocznej oraz specjalna mieszanka gumowa redukują hałas generowany podczas jazdy oraz lepiej tłumią wibracje dla jeszcze większego komfortu podróży. Nokian W R A cztery to opona, która łączy innowacyjne technologie dla wyjątkowej precyzji prowadzenia i wysokiej przyczepności na ośnieżonych i śliskich nawierzchniach. Dlatego będzie doskonałym uzupełnieniem sportowych aut w zimowym krajobrazie.